Dzisiaj porozmawiamy o dwóch wspaniałych książkach i o wyjątkowej osobie. Żył taki profesor w Polsce, dr Zbigniew Garnuszewski. On napisał nie tylko wspaniałe książki, to mogę go pokazać, tylko rozwijał medycynę chińską i akupunkturę w całym naszym kraju. To była osoba, która wiele lat uczyła się w Chinach i która rozwijała akupunkturę wśród lekarzy. Były zjazdy lekarskie, na których było do 800 osób. Poznałam doktora Kołodziejczyka, który pisze na swoim Facebooku Przewlekle Zdrowy. On pracował razem z panem profesorem. To był wyjątkowy człowiek, to była legenda polskiej akupunktury. I później jakby wśród lekarzy akupunktura pomału zaczęła niestety umierać. Mało kto tym się zajmuje, a to były lata 80. zeszłego stulecia. Mało kto tym się zajmuje i nawet jak lekarze uczą się akupunktury, no to jest to bardziej dla przyjemności, ponieważ każdy z nas coś robi i rzadko kiedy zmieniamy naszą praktykę. Ale wydaje mi się, że medycyna chińska powinna być w rękach każdego. Nawet mi się nie wydaje, ja tego jestem absolutnie pewna. Skoro medycyna chińska zajmuje się nie tyle leczeniem chorób, ile zapobieganiem chorobom. Tak było 4000 lat temu i takie było założenie medycyny chińskiej, że rozprowadzając energię w meridianach, a to są magiczne struktury, które widzimy w termowizji, my możemy zapobiec każdej chorobie. My możemy stworzyć warunki optymalnego zdrowia dla ciała przed tym, jak choroba jeszcze się nie rozwinęła. Lekarze chińscy uważali, że kopać studnię wtedy, jak masz pragnienie, to jest stanowczo za późno. Kuć broń wtedy, jak wróg atakuje, to jest stanowczo za późno. Warto być przygotowanym na różne okoliczności i może być tak, że ten wróg cię nie zaatakuje. To dotyczy choroby, to dotyczy bakterii, wirusów, grzybów, chorób degeneracyjnych, chorób z autoagresji. Jeżeli nasz poziom ciała będzie dobry, jeżeli nasz poziom energii ciała będzie odpowiedni, żadna choroba w naszym ciele się nie rozwinie. Co ja proponuję? Ja proponuję poznać podstawy akupunktury chińskiej, podstawy akupunktury klasycznej, podstawy medycyny chińskiej i jeżeli Państwo odpowiada, piszcie komentarze, a ja będę przygotowywać filmiki, żeby tu mogliście razem ze mną dokształcać się w tym, w czym będziemy mogli sobie pomóc. Każdy w domu. Jest to dostępne, jest to proste, jest to bardzo logiczne. Ja myślę, że pan profesor byłby zadowolony, gdyby każdy wiedział, które punkty masować przy zapaleniu zatok, a które punkty masować wtedy, jak ci boli głowa, a które punkty masować, jak jesteśmy podenerwowani. I prezent dla Państwa, ja pokażę punkty, które będziemy masować w zapaleniu zatok. Zobaczcie, mamy najszersze miejsce przy skrzydełkach nosa, mamy nasz fałd który ciągnie się aż do kącika ust. I w tym miejscu przykładamy paluszki wskazujące i pod paznokciem czujemy takie zagłębienia w kości. Dokładnie tu znajduje się punkt, który ma nazwę powitania powonienia. Punkt jelito gruby 20. Ten punkt to jest koniec meridianu i to jest ciekawy meridian. To jest meridian, który pod nosem się krzyżuje. Czyli jeżeli zaczyna się meridian punktem jelito gruby 1 na lewej ręce, to jelito gruby 20 będzie po prawej stronie. A jeżeli zaczyna się na prawej ręce, to jelito gruby 20 będzie po lewej stronie. Ponieważ w zapaleniu zatok my będziemy pracować nie tylko lokalnie na punkcie jelito gruby 20, tylko na punkcie też jelito gruby 1. Co ja proponuję? Ja proponuję najpierw pomasować punkty, które będą znajdować się na palcu wskazującym. I to będzie punkt jelito gruby 1. Ja teraz zaznaczę ten punkt czerwoną kredką. O, bardzo dobrze widać, jelito gruby 1. Później bardzo proszę pomasować punkt jelito gruby 4. Znajduje się w połowie drugiej kości śródręcza. Każdy ten punkt ma bolesny. Masujemy w ten sposób. Tu masujemy jelito gruby 1, masujemy swoim paznokciem, kciukiem drugiego palca. Jelito gruby 4, hegu, fantastyczny punkt. Punkt zarządzający energią, tak, twarzy. I teraz możemy masować, on ma bardzo dużo funkcji, masujemy minutę, każdy ten punkt ma bolesny, jeżeli bezbolesny, gratuluję. I jeżeli będziemy, to jest punkt duży, jeżeli będziemy masować naszym kciukiem, to na pewno na ten punkt trafimy. A ten, kto chce dokładnie wiedzieć, gdzie jest, to on leży w zagłębieniu drugiej kości śródręcza. I później zaczynamy masować jelito gruby 20. Po której stronie? Ja masuję prawą stronę. Będziemy masować po lewej stronie. Masujemy też paluszkiem lub takie specjalne też pałeczki do masowania. Natomiast ja lubię masować palcem. I jeżeli będziecie masować ten punkt po jednej stronie po tym, jak popracujecie obwodowo, jak popracujecie dystalnie nad końcem meridianu, to nieważne, czy numer jest jeden, czy ostatni, tak gdyby zaczynamy od punktów przy paznokciach i to tak gdyby energia płynie aż do jelita grubego 20 po drugiej stronie, to wielu z Was, kto ma zatkaną drogę, zatkaną dziurę po lewej stronie, poczuje, że energia się odblokowuje i zaczynamy tą nozdrzą, zaczynamy oddychać. Tak działa meridian. I już wiecie, że jelito gruby to jest jedyny meridian, który się krzyżuje pod nosem, pod nosem. Więc spróbujcie. Oczywiście możecie to zrobić obustronnie. Jak to robimy? Najpierw masujemy punkt jelito gruby 1, później masujemy jelito gruby 4 po jednej stronie i po drugiej, a później palcami wskazującymi zaczynamy masować punkt jelito gruby 20 i pod koniec zatrzymujemy nasze palce i uciskamy No 30 sekund, 40 sekund. Jak masujemy długo? Minutę, zupełnie wystarczy. A później uciskamy i jeżeli to jest dobry ucisk, to może się pojawiać łza w prawym oku lub w lewym lub w obu. I to nie dlatego, że boli, tylko ten punkt łączy się z następnym punktem, który się nazywa żołądek 1 i to jest punkt pojemnik na łzy. I ponieważ energia została przekazana, czasami pojemnik na łzy się otwiera. Czyli zapalenie zatok, katar, katar ostry i katar przewlekły to jest śluz i zatkane zatoki oraz drogi powietrzne. A my oddychamy przez nos. I niestety jak się kładziemy, to czujemy się źle, dlatego że ciało wysyła płyny, żeby sobie poradzić z infekcją. A my jak mamy płyny, mamy zatkany nos. I wtedy jest bardzo niekomfortowo. A później wychodzimy na zewnątrz, teraz jest zima i mamy nie tylko zatkany nos, tylko zapalenie zatok, bo zimno dostanie się do tych płynów, one nie zamarzną, a i przestaną się poruszać, mikrokrążenie siada i mamy przewlekłe zapalenie zatok. I ciało będzie próbować to naprawić, ale bez naszej pomocy jemu się nie uda. Kto nie ma teraz zapalenia zatok? Prawie każdy ma, bo to są sery, nabiały, jogurty i wszystko, co my zjadamy tak chętnie, bo to jest smaczne. Palce wskazujące, jelito grube 20 po obu stronach. Masujemy, a później dociskamy. I napiszcie w komentarzach, komu to pomogło. Kto o tym nie wiedział, napiszcie, że nie wiedzieliście. Kto wiedział, napiszcie, że wiedzieliście. Napiszcie, komu to pomogło i czy pomogło i czy to Was interesuje i chcecie ze mną uczyć się dalej, bo mam mnóstwo punktów, a dla tych, kto chce wiedzieć prawie wszystko, nasze spotkania z meridianologii są dostępne i możemy zapisać się na cały kurs, gdzie przez 2 godziny, przez kilka miesięcy, 2 razy miesięcznie omawiamy wszystkie meridiany po kolei i później są nagrania, skrypty i umiejętności pracy z punktami, z warstwami w celu likwidacji wielu dolegliwości, a poza tym to jest piękna wiedza, którą powinien posiadać każdy. Spróbuję Was uczyć pod warunkiem, że Wam to odpowiada, więc bardzo liczę na komentarze, które zostawcie, bardzo proszę, pod tym filmem. Wszystkiego dobrego, pamiętajcie, ciało jest naszym pierwszym domem i dbajmy o niego z całej swojej siły.